T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.
Pani Marszałek, Wysoka Izbo, mieliście szansę obniżyć cenę gazu o piętnaście procent. Wasz rząd wprowadził najwyższą w Unii Europejskiej stawkę V A T na gaz i podwójnie łupicie Polaków. Łupicie na rekordowych marżach spółek Skarbu Państwa, takich jak Orlen, spółki energetyczne czy też P G N I G E. A dodatkowo łupicie Polaków najwyższym V A T-em. Złożyliśmy projekt ustawy jednozdaniowy do przyjęcia na tym posiedzeniu Sejmu, żeby natychmiast od pierwszego stycznia obniżyć V A T do pięciu procent. To oszczędności w gospodarstwach domowych Polaków. W czasach drożyzny, gdy ludzie ciężko wiążą koniec z końcem, ten gest był potrzebny. Zamiast tego zaproponowaliście największe marże i największy V A T. Wstyd! Wstyd, panie premierze, że okłamuje pan Polaków i łupi pan kieszenie podatników.
Dziękuję bardzo, panie pośle. To nie był wniosek formalny. Proszę, pan poseł Jacek Ozdoba.
T V Polska kropka P L. Zasubskrybuj nasz kanał i bądź na bieżąco.